Żeby co?
Chodzi o seks. Tego dnia byliśmy z Andżeliką przekonani, że jesteśmy sami w domu. Kochaliśmy się. Potem Andżelika wyszła do kuchni po coś do picia. Ja poszedłem za nią. I wtedy zobaczyłem coś strasznego. Zobaczyłem matkę Andżeliki, która podchodzi do mojej Andżeliki z tyłu i ją popycha. Wysoki sądzie, widziałem wszystko dokładnie. Ona ją popchnęła. Andżelika spadła przez barierkę na dół. Tam, w Wysoki Sądzie, było 5 metrów. To coś strasznego.
Co działo się później?
Matka Andżeliki szybko mnie zauważyła. Zaczęła krzyczeć, że wszystko widziała, że jestem mordercą, że dzwoni na policję. Darła się niemiłosiernie. Ja wtedy podszedłem do Andżeliki. Zobaczyłem, jak ona leży w kałuży krwi. Leżała w tak dziwnej pozycji. W ogóle się nie ruszała. Wysoki sądzie, ja wtedy spanikowałem. Ja uciekłem. Andżelika, ja przepraszam. Ja przepraszam, że uciekłem.
Hubert, ja wiem, że ty nie chciałeś.
<laughs> Wysoki sądzie, on kłamie bezczelnie, przecież wie, że ciebie widziałam. To on chciał zabić moje dziecko. On wiele razy zachowywał się wulgarnie, był ordynarny.
Pani Warecka, ale spokojniej, proszę się opanować.
Ja przepraszam, ja po prostu nie mogę tego słuchać. Tutaj wszyscy mnie oskarżają, a tymczasem winny stoi tu przed panią.
Pani Warecka, proszę usiąść.
No i co? Macie coś dla mnie?
Tak, śledziliśmy go, wszystko jest nagrane. To na pewno on. Na pierwszej płycie mamy zarejestrowane rozmowę z 10 maja, jak on i pana żona zastanawiają się, co by tu zrobić, żeby córka nie otrzymała pieniędzy. I 15 maja on był pana w domu, to jest na drugiej płycie.
A dlaczego ja wcześniej tego nie dostałem?
Nie wiem, dowody dawno czekały na pana. Ja myślałem, że pan dawno już zrezygnował z tej sprawy.
Proszę powiedzieć, czy wiedział pan, że Andżelika Warecka była z panem w ciąży?
Oczywiście, że wiedziałem, Wysoki Sądzie. Andżelika powiedziała mi o wszystkim jakiś tydzień przed wypadkiem.
I jak pan zareagował na tę wiadomość?
Byłem zaskoczony, na początku zdezorientowany. Najpierw pomyślałem, że może laska mnie wkręca, żeby sprawdzić, jak zareaguje. Ale potem okazało się, że to na poważnie.
No i co pan zrobił, kiedy się okazało, że to na poważnie?
<laughs> Kurczę, a co miałem zrobić? Ucieszyłem się, Wysoki Sądzie. Andżelika to jest to, czego ja w życiu chcę. Kocham ją. Powiedziałem jej, że będziemy razem, że wychowamy dziecko, że wszystko będzie dobrze. Angela, prawda?
Tak, Wysoki Sądzie, on właśnie tak powiedział i dlatego tak się ucieszyłam, no.
Wie pan, to rzeczywiście bardzo dojrzałe jak na 19-letniego ucznia liceum. Z tym, że proszę pana, pan się mija z prawdą. Wysoki sądzie, ja wnoszę, aby sąd w tym momencie odtworzył nagranie dostarczone przez jednego z uczniów liceum, do którego chodzi świadek. Jest to dowód oznaczony numerem 10.
Proszę o odtworzenie tego dowodu.
Po jasną cholerę mnie tu zawołałaś, co?
Przecież wiesz, no, chyba musimy coś wyjaśnić, prawda?
Laska! Mówiłem ci, żadnego bohora nie chcę, rozumiesz? Masz się wyskrobać i tyle. Ja skołuję jakąś kasę.
Hubert, ale przecież my możemy być razem. Posłuchaj, ja chcę urodzić to dziecko. Ja chcę je z tobą wychować. Mój ojciec nam pomoże, no nie martw się, będzie dobrze.
Jeszcze mi powiedz, że ojciec o wszystkim wie, co?
Uspokój się, ja mu jeszcze nie powiedziałam. Ale zrobię to i naprawdę nam pomoże, no.
A tylko spróbuj, to pożałujesz, rozumiesz? Masz się wyskrobać i ani słowa nikomu, rozumiesz? Ani słowa.
Hubert, proszę cię, uspokój się.
Spadaj.
No wie pan, widzieliśmy na nagraniu, że nie był pan zbyt szczęśliwy z tego powodu, że Andżelika Warecka była z panem w ciąży. Może postanowił się pan zatem pozbyć problemu i to definitywnie.
Ale co pan tutaj opowiada w ogóle? Rzeczywiście, może Wysoki Sądzie, na początku byłem zaskoczony z przebiegu sytuacji, ale potem wszystko przemyślałem. Ja powiedziałem Andżelice, że będziemy razem, że sobie poradzimy, że wychowamy dziecko. Wysoki Sądzie, ja nigdy w życiu nie zrobiłbym krzywdy mojej ukochanej dziewczynie.
Co pan powie? W aktach znajduje się to zdjęcie, które świadczy o tym, że potrafi być pan agresywny. Zdjęcie to wykonała oskarżona po tym, jak Andżelika Warecka wróciła do domu i stwierdziła, że została pobita przez swojego chłopaka. Oskarżona nakłaniała swoją córkę, żeby zgłosiła sprawę na policję.
No nie wiem, może rzeczywiście kiedyś tam się coś takiego zdarzyło, ale to była jednorazowa sytuacja, no. Wysoki sądzie, ja byłam niemiła dla niego i on się po prostu zdenerwował i tak, no, tak wyszło, no. Nie zgłaszałam na policję, dlatego że on bardzo szybko mnie przeprosił i obiecał, że nigdy więcej mnie nie uderzy.
Nie uderzył, ale zepchnąć dziewczynę w ciąży to on potrafi, tak, żeby pozbyć się dziecka.
Wysoki sądzie, dziękuję. Ja nie mam więcej pytań.
Panie prokuratorze?
Ja nie mam w ogóle pytań do świadka.
To dziękuję, Hubert, możesz usiąść, a na salę poprosimy pana Andrzeja Wareckiego.
Świadek Andrzej Warecki.
Andrzej, błagam, zrób coś. Oni mnie tutaj oskarżają. Przecież ja nie mogłam tego zrobić. Przecież oboje wiemy, że to zrobił Hubert. Oboje widzieliśmy się, jak się do niej zwraca.
Skończ z tą komedią, po prostu się zamknij!
Ale proszę o spokój. Nazywa się pan Andrzej Warecki i mieszka w Krakowie.
Tak, Wysoki Sądzie. Prowadzę sieć aptek.
Ponieważ jest pan mężem oskarżonej, może pan odmówić składania zeznań.
Nie ma takiej potrzeby. Będę zeznawał. Ja na początku myślałem, że to rzeczywiście zrobił ten Hubert to zwykły gnojek. Nie chciałem, żeby się spotykał z moją córką. No ale nie mogłem jej tego wytłumaczyć. Tak strasznie zakochana w nim była.
Rozumiem, że teraz nie podejrzewa pan już Huberta Ferenca o usiłowanie zabójstwa córki.
Nie, ja wiem, że to zrobiła moja żona.
Andrzej, ale co ty mówisz?
Pani Warecka?
Między nami od dawna już nie było miłości. To był czysty układ. Ja dawałem jej pieniądze, ona była przy mnie jako żona i matka córki. Już dawno wynająłem prywatnego detektywa, żeby śledził, co ona robi. Podejrzewałem, że mnie zdradza, no i okazało się, że tak. W dodatku knuje coś z tym fagasem przeciwko mnie i mojej córce. Tego jej nigdy nie wybaczę.
Ale niby z kim knuję i z kim cię zdradzam?
Z tym gnojem Łukaszem Deptą. Mam dowody na to, że planowaliście zabójstwo Angeliki. Mam też dowody, że tamtego dnia on był u mnie w domu.
Panie Warecki, ale proszę ciszej i proszę powiedzieć, o jakich dowodach pan mówi.
Detektyw, którego wynająłem, dzisiaj przyniósł mi płyty z nagraniami. Nie mogłem ich wcześniej pozyskać, bo od wypadku z Angeliką byłem zajęty. Wszystko wymykało mi się z głowy. Nie miałem żadnej kontroli. O wszystkim zapominałem. Liczyła się tylko Angelika.
Ma pan te płyty?
Na pierwszej jest spotkanie. Jest ich spotkanie na 10 maja. Zaś na drugiej jest zarejestrowany fakt, że 15 maja Depta był w naszym domu.
Dopuszczam z urzędu dowód z przekazanych nagrań. Proszę wrócić na miejsce. Pani Aniu, odtworzymy dowód numer 1.
Musimy coś natychmiast zrobić. Ja zostanę bez kasy. On chce mi wszystko zapisać.
Wiesz, że cię kocham i wiesz, że ci pomogę. Na pewno coś wymyślimy.
Nie, ale ja nie mogę czekać. Słuchaj, ja nie pozwolę na to. Nie pozwolę, żeby do tego doszło. Rozumiesz, ona nie może dostać całego majątku.
No pewnie, że nie może. Przecież to są nasze pieniądze. Chodźmy może.
No dobrze, ja miałam romans. Ja wcale tego nie żałuję. Dla niego jestem ważna. Wysoki sądzie. Mój mąż już od dawna nie zwracał na mnie uwagi i on odsunął się ode mnie. To prawda. Tylko Angelika była dla niego ważna. Mnie traktowała jak powietrze.
I dlatego postanowiłaś zabić Angelikę. Nigdy ci tego nie wybaczę. Jesteś złą, chorą suką!
Ale to ty chciałeś ją usunąć, kiedy była malutka. Nie pamiętasz już?
Panie Warecki, ale proszę nie używać takich określeń, bo wymierzę panu karę porządkową.
No ale jak mam nazywać taką kobietę? No jak? Jak mam nazywać kogoś, kto chce zabić własne dziecko? Ja mieszkałem z tą osobą i kochałem ją nawet kiedyś. I nigdy nie chciałem wyskrobać mojego dziecka!
Panie Warecki!
Przepraszam, już się uspokoję. Chcę zobaczyć, jak ona będzie skazana.
Panie Warecki, co pan może powiedzieć o wydarzeniach z 15 maja? Pani może usiąść.
Do tej pory żałuję, że nie było mnie wtedy w domu. Musiałem wyjechać do firmy, bo otrzymałem telefon, że były jakieś problemy z maszyną fiskalną. Musiałem tam pojechać. I za jakieś 2 godziny otrzymuję od niej telefon. Niby to bardzo rozżalona, że Angelika jest w szpitalu, że Hubert ją zepchnął. Już teraz wiem, że ona rozpaczała, bo Angelika przeżyła.
Czy są do pana pytania?
Ja nie mam, dziękuję.
Ja również nie mam.
Dziękuję. Proszę usiąść. Na salę poprosimy świadka Łukasza Deptę.
Świadek Łukasz Depta.
Bardzo proszę.
Wysoki sądzie, ja chciałem od razu powiedzieć, że Joanna nie mogłaby zabić swojej córki. Ja znam Wareckich od dawna, jestem ich sąsiadem.
Ty gnoju, bo to ty to zrobiłeś.
O co ci chodzi, Andrzej? Odbiło ci?
Nie udawaj, wszystko wyszło na jaw.
Joanna, co on wygaduje? Co wyszło na jaw?
Nasz romans, Łukasz. On wynajął detektywów i mają nagrania. Wszystko wiedzą.
Ale proszę o spokój, panie Warecki, a pana proszę, żeby pan nie przerywał. Nazywa się pan Łukasz Depta, mieszka pan w Krakowie.
Tak, mam pracownię malarską i od razu chciałem powiedzieć...
Ale za chwilę. Najpierw pouczam pana obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. Czy pan to rozumie?
Tak, no ja właśnie chciałem powiedzieć prawdę, bo ja rzeczywiście mam romans z Joanną, kocham ją i uważam, że Andrzej traktuje ją niesprawiedliwie. My chcemy być razem.
Ale zacznijmy od tego, co się wydarzyło 15 maja.
Wyszedłem z psem na spacer i szedłem koło domu Wareckich. Nagle usłyszałem krzyk, kobiecy krzyk. I zobaczyłem, jak ten Hubert wypada z ich domu i biegnie gdzieś przed siebie.
Kłamiesz, Depta! Wysoki sądzie, proszę spojrzeć na drugie nagranie. On był u nas w domu i chciał zabić Angelikę.
No co za bzdury, ale po co ja miałbym to robić?
Dla kasy chciałeś to zrobić.
Ale proszę o spokój. Panie Warecki, proszę się opanować, proszę usiąść, proszę odtworzyć nagranie numer 2.
To on był u nas w domu i skrzywdził Angelikę.
Panie Warecki, panie Depta, na nagraniu wyraźnie było widać, że w czasie zbliżonym do czasu popełnienia przestępstwa pan nie był na spacerze z psem, tylko w domu państwa Wareckich. Co pan na to?
No dobrze, powiem, jak było naprawdę.
Nawet nie próbuj.
Przecież mnie za chwilę wsadzą, przecież to jest karalne. Ja mówię prawdę. Tego dnia Joanna zadzwoniła do mnie, żebym przyjechał do niej do domu, bo Ma sposób, jak wyjść z tej sytuacji z forsą i z majątkiem Andrzeja.
A czy oskarżona powiedziała, jaki to sposób?
Nie, nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że znalazła jakiś prawny sposób, żeby zapobiec tej darowiźnie. No i po południu pojechałem do domu Wareckich. Była tam tylko Joanna, cała roztrzęsiona, miała szaleństwo w oczach. Nie wiedziałem, że ta sprawa ją tak zmieniła.
A co wydarzyło się później?
Powiedziała, że jest jeden sposób, żeby wszystko się ułożyło. To znaczy, żeby Andżelika nie dostała pieniędzy i firmy ojca.
Cóż to za sposób? Co powiedziała wtedy?
Joanna chciała... Ona chciała, żebym zabił Andżelikę.
Ty idioto, tchórzu! Kłamiesz. On kłamie, słyszycie?
Pani Warecka, proszę się opanować. Czy zgodził się pan na tę propozycję?
Powiedziałem, że chyba zwariowała. Naprawdę się zdenerwowałem. Ale ona nalegała. Powiedziała, że ma 100 tysięcy w funduszu powierniczym i że te pieniądze będą moje. Powiedziała, że wszystko zaplanowała, że Andżelika jest z Hubertem na górze i że nie wiedzą, że ktoś oprócz nich jest w domu. Powiedziała, że zawoła Andżelikę. Kiedy dziewczyna wyjdzie, ja miałem zepchnąć ją przez barierkę na dół.
Śmierdzący gnoju.
I co działo się dalej?
Zaczęła mówić, że ona wszystko przewidziała, że to będzie na Huberta, bo ona zezna, że widziała, jak Hubert to zrobił.
Czy mówiła coś jeszcze?
Powiedziała w końcu, że ona sama to zrobi, skoro na mnie nie może liczyć.
A dlaczego nie powiedział pan tego wszystkiego w czasie śledztwa?
Ja wiem, że powinienem powiedzieć, ale Wysoki sądzie, ja nie chciałem, żeby ona trafiła do więzienia. Ja ją kocham. Nawet teraz, kiedy tak w tym wszystkim się pogubiła.
Nigdy ci tego nie daruję.
Czy są jeszcze pytania do świadka?
Ja dziękuję, Wysoki Sądzie.
Ja również nie mam.
Dziękuję. Pan może usiąść. Proszę oskarżoną, aby wstała. Chce pani odnieść się do zeznań świadka?
Świadka raczej pieprzonego tchórza!
Ale proszę się opanować. Czy przyznaje się pani do zrzucenia córki?
Aśka, mów prawdę, pogrążasz się jeszcze bardziej.
No ty najlepiej, gdybyś się zamknął.
Ale proszę zwracać się do sądu. Czy pani to zrobiła?
Tak. Zrobiłam to z przyjemnością. Ja nie mogłam patrzeć, jak ona zajmuje moje miejsce, jaka jest ważna. Wszystko dla córeczki. Kochany tatuś. Ona miała wszystko, czego sobie zażyczyła, a ja? Żona, która dała z siebie wszystko, na mnie nawet nie patrzyła. Mało brakowała, wskoczyłaby mu do łóżka ta mała
Joanna, ty jesteś szalona, co ty za złe, chore rzeczy mówisz?
Złe i chore.
Ty myślisz, że ja nie widziałam, jak kręci tym swoim tyłkiem przed twoim nosem? A ja co? Kim ja byłam? Jakimś dodatkiem do tej wspaniałej rodziny, jakimś, nie wiem, nowym samochodem? No tak wypadało trzymać żonę w domu. Ważny biznesmen. A potem miałam zostać z niczym.
To ty nigdy nie widziałaś świata poza pieniędzmi!
Więc postanowiłam, że na to nie pozwolę. Tak! Chciałam jej śmierci. Ten tchórz nie był w stanie tego zrobić, więc sama to zrobiłam. I wiecie co? Cieszę się z tego.
Kim ty jesteś?
Kochanie, uspokój się. Nie płacz. Ona jest chora. Zaślepiły ją pieniądze i nienawiść do ciebie.
Proszę usiąść. Czy strony zgłaszają jakieś wnioski?
Dziękuję.
Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Zamykam przewód sądowy, udzielam głosu panu prokuratorowi.
Każdy rodzic, gdy jego dziecko osiąga pełnoletność, odczuwa ogromną radość z tego faktu. Na ławie oskarżonych siedzi dzisiaj, Wysoki Sądzie, matka, która chciała, by jej córka nie doczekała 18 urodzin. Ale chcę powiedzieć parę słów o tym, jakim człowiekiem jest Joanna Warecka, bo myślę, że dzisiaj na rozprawie ukazała swoje prawdziwe oblicze. Jak jest przepojona egoizmem, Wysoki Sądzie. Jak jest głęboko w siebie zapatrzona. Jak jest chciwa. Będę prosił, abyście tu dzisiaj, panie i panowie sędziowie, odsunęli na moment na bok dowody w tej sprawie i do sali narad zabrali to ponure wrażenie. Wtedy wydacie sprawiedliwy wyrok w tej sprawie. Ta kobieta, Wysoki Sądzie, nie jest zawodowym przestępcą. Próbowała przerzucić odpowiedzialność na niewinnego człowieka, tak żeby zataić pewne istotne fakty w tej sprawie, tak abyśmy my nie mogli powiązać jej z tą zbrodnią. To się nie udało, bo nie jest zawodowym przestępcą. Nie potrafi zacierać śladów. Ale ja nie postrzegam tego jako, Wysoki Sądzie, okoliczności łagodzących. Ja tych okoliczności w tej sprawie nie widzę. Będę żądał wymierzenia kary surowej, 25 lat pozbawienia wolności. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, panie mecenasie.
Wysoki sądzie, pan prokurator stwierdził, że moja klientka jest egoistką. Ja śmiem twierdzić, że w tej sprawie największym egoistą jest Andrzej Warecki. Ożenił się z tą kobietą, prowadziła mu dom, dawał jej pieniądze. Wysoki sądzie, ja uważam, że moja klientka przede wszystkim nienawidzi swojego męża i dlatego, chcąc zrobić mu przykrość, targnęła na życie swojej córki. Bo Andrzej Warecki, mimo tych niewątpliwych zasług, mimo uczucia, które żywiła oskarżona do niego, chciał ją pozbawić całego majątku. Chciał ten majątek przekazać córce. I stąd taka, w mojej ocenie, emocjonalna reakcja oskarżonej. Pan prokurator stwierdził, że nie widzi w tej sprawie żadnych okoliczności łagodzących. Ja myślę, że ja te okoliczności przed chwilą przedstawiłem. Dlatego, Wysoki Sądzie, wnoszę o to, aby sąd, uznając winę oskarżonej, wymierzył jej karę 8 lat pozbawienia wolności. Dziękuję.
Dziękuję. O co pani prosi sąd?
Ja o nic nie proszę, ja powtarzam, ja niczego nie żałuję.
Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy Joanny Wareckiej uznaje ją za winną dokonania zarzucanego czynu i wymierza karę 25 lat pozbawienia wolności. Proszę usiąść. Pani Warecka, 20 lat temu orzekałam w sprawie, gdzie matka w okrutny sposób skrzywdziła własne dziecko. Matka oskalpowała córkę tylko dlatego, że córka miała piękne włosy, ładniejsze od niej. I również dlatego, że ojciec bardzo kochał córkę, tak jak w tej sprawie. Wtedy nie mogłam uwierzyć, że coś takiego mogło się wydarzyć. Liczyłam na to, że może jest to osoba chora psychicznie, ale niestety opinie biegłych były jednoznaczne, takie jak w tej sprawie. Oskarżona była świadoma tego, co robi. Nie sądziłam, że przyjdzie mi po raz drugi orzekać w podobnej sprawie. Popełniła pani okropną zbrodnię. Usiłowała pani zabić własne dziecko. I nie zgodzę się z pani obrońcą, że była to jedynie reakcja emocjonalna. To była okrutna zbrodnia. To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję państwu.